Hej, hej, siemaneczko, ja nazywam się Anton, witam was na kanale AntonLite. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować wywiad z Josem, game developerem, na temat trybu budowania Farming Simulator dwadzieścia dwa. Będzie to tłumaczenie, o które prosiliście, ale nie robię tego z takimi tłumaczeniami na pasku, ponieważ to trochę czasu zajmuje, a ja nie mam aż tak dużo czasu. Też dokładne tłumaczenie to nie jest, ponieważ Jos ma dosyć ciekawy akcent, tak więc niektóre rzeczy tutaj nie są aż tak dokładnie przetłumaczone, a z drugiej strony no też jest to troszeczkę ułatwione i uproszczone, ale waż-, najważniejsze jest, że te informacje tutaj są, nie są za bardzo poprzekręcane i to jest źródłowa informacja. Dobra, tak więc co powiedział Jos, czyli game developer firmy Giants, na temat nowego trybu budowania Farming Simulator dwadzieścia dwa. Tryb budowania łączy w sobie kształtowanie krajobrazu i rozmieszczenie budynków na jednym dużym ekranie, co pozwoliło nam zmienić użyteczność, znacznie ułatwiając pracę i dodać nowe funkcje do gry. Tworząc tryb budowania, chcieliśmy skupić się na opiniach graczy, które otrzymaliśmy w, z poprzedniej gry, czyli z Farming Simulator dwadzieścia, y, dziewiętnaście. Największym problemem było to, jak budowaliśmy. Było to zbyt skomplikowane i trudno było robić to, co chcesz w grze. Więc zmieniamy wszystkie elementy sterujące i zmieniamy prace krajobrazowe za pomocą nowych narzędzi. Chcieliśmy umożliwić graczom wykorzystanie swojej kreatywności, aby z nową zawartością projektować przestrzeń w taki sposób, w jaki chcesz, dlatego dodaliśmy setki nowych obiektów placeable. E, porozmawiajmy o budynkach. E, Rudolf Hermann dostarczył nam wiele nowych hal o różnej wielkości i funkcjonalności. Niektóre z, są wyposażone w panele słoneczne, a inne w punkty obsługi pojazdów, a nawet mają różne kolory. Posiadają również wiele nowych hal magazynowych z Meridy, Unii i jeszcze jednej firmy. Jest to jakaś najprawdopodobniej hiszpańska firma, ale nie byłem w stanie, e, nie byłem w stanie rozszyfrować, co to za firma jest. Dodaliśmy magazyny na nasiona, nawozy i paliwa. Po raz pierwszy w historii dodaliśmy również B G A z możliwością jego postawienia. Każda mapa jest dostarczona z dużym statycznym B G A, ale możesz także zbudować własne, korzystając z modułowych części. Mamy także wiele nowych budynków dla zwierząt. Niektóre pochodzą z budynków firmy Rudolf Hermann, Albo Horman, chyba tak to się czyta. A niektóre są zwykłymi budynkami. Występują w wielu różnych rozmiarach i znacznie łatwiej je umieścić. Porozmawiajmy o płotach. Dodaliśmy do gry coś zupełnie nowego. Płoty placeable, które w przeciwieństwie do innych budynków działają trochę inaczej. Zaczynasz od postawienia słupka i po prostu go odciągasz i tworzy się płot na każdej górce. Dodaliśmy dziesięć różnych ogrodzeń i kilka rodzajów braw, bram. W ten sposób możesz kontrolować, kto wchodzi na twoje podwórko. Mam nadzieję, że podoba Ci się nowa elastyczność. Dodaliśmy także ule, panele słoneczne i generatory energii, które mogą przynieść Ci trochę dochodu. E, oczywiście w trybie budowania możesz także znaleźć budynki łańcuchów produkcyjnych. Porozmawiajmy o czymś innym, o dużych zmianach użyteczności, które wprowadziliśmy. Największe zmiany w trybie budowania to sterowanie przyciskami i klawiszami. Usunęliśmy wiele z nich i uprościliśmy sposób stawiania budynków. Sprawiają, nowy sposób sprawia, że jest znacznie bardziej intuicyjny i usuwa wiele klawiszy, dzięki czemu nie musisz ich wszystkich pamiętać. Ustawianie jest zależne od kontekstu. Nie możesz więc obracać budynków, których nie można obracać, ani obracać płotów, ponieważ one automatycznie będą się obracały. Wprowadziliśmy również duże zmiany w rzeźbieniu terenu. Dodaliśmy nowe narzędzia do wyrównania i dodaliśmy nachylenia, które kontrolujesz. Zmiany w silniku gry umożliwiają znacznie łatwiejsze, dokładniejsze kontrolowanie dodawania i usuwania gruntu, dzięki czemu łatwiej jest stworzyć dobrze wyglądające podwórko. Na koniec porozmawiajmy o modowaniu. Wprowadziliśmy duże zmiany w systemie, które pozwolą na zestawienia wszystkich tych funkcji razem w jednym budynku lub w osobnych budynkach. To znaczy, będziesz mógł stworzyć szopę, która jest punktem serwisowym i ma zwierzęta, lub stertę obornika i punkt serwisowy. Mam nadzieję, że jesteś podekscytowany nowym trybem budowy, tak jak ja, i nie mogę się doczekać, aż zobaczę e, nowe mody, które stworzysz i gospodarstwa, które zbudujesz. Tyle, jeżeli chodzi o, o słowa Josa. Tak jak mówiłem, jest to tłumaczenie z głosu, nie jestem, nie, może coś tam trochę przekręciłem, ale generalnie chciałem y, tutaj przedstawić ten sens y, jak prze, w jak najmniejszym stopniu zniekształcenia. Dobra, jeżeli interesuje Was taka pełniejsza analiza tego nowego systemu, to piszcie w komentarzach, wtedy taki materiał powstanie w ciągu w ciągu weekenda, tak najprawdopodobniej, być może wcześniej, bo sam wywiad jest tylko częścią tych wszystkich rzeczy, które tutaj zostały zaprezentowane i rzeczywiście jest tutaj dosyć dużo rzeczy do opowiedzenia. opowiedzenia. Tak więc w komentarzach piszcie na temat tego, czy chcecie taką bardziej rozszerzoną analizę tego nowego, znaczy może nie nowego, ale ulepszonego trybu budowania. Pozdrawiam, Anton.